Witam Państwa. Dziś moim i Państwa gościem jest pan Jarosław Buzarewicz, dyrektor Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury. Cel wizyty? Nieuchronnie zbliżająca się przewałka.
No i oczywiście euro, bo w tym roku mówimy o europrzewałce na kilka tygodni przed tym najważniejszym dla nas wydarzeniem. Również w jakiś sposób chcemy to uczcić. Chcemy także się bawić bardzo, bardzo sportowo.
No właśnie, za każdym razem ta przewałka jest w jakimś temacie, który jest na bieżąco wałkowany gdzieś w mediach, gdzieś dookoła o nim słychać. Teraz właśnie te euro to jest...
No, przypomnijmy, w ubiegłym roku Służba Zdrowia. Zmieniliśmy salę widowiskową w jeden wielki oddział, poddaliśmy pacjentów dwudniowej terapii. Jeszcze wcześniej przenieśliśmy mieszkańców Wałbrzycha w czasy średniowiecza. Bawiliśmy się także w klimatach P R L u. Kiedyś był to plac budowy. Każdego roku przyświeca nam inny temat przewałki, tak aby mieszkańców, aby naszych gości czymś rzeczywiście zaskoczyć. Mam nadzieję, że w tym roku, gdy zmienimy salę widowiskową w jedno wielkie boisko, również też mieszkańcy, oprócz tego, że będą chcieli słuchać, będą chcieli oglądać, będą bardzo aktywnie uczestniczyć w przewałce, bowiem w przerwach, kiedy to będą na scenie instalować się kolejne z występujących kabaretów, będzie naprawdę bardzo, bardzo sportowo. A za udział we wszystkich konkurencjach sportowych będzie można zdobyć bardzo atrakcyjne nagrody. To między innymi limitowane, jeszcze nie pojawiły się na naszym, na wałbrzyskim rynku, bardzo limitowane zaproszenia do powstającego, dobudowanego w dzielnicy Biały Kamień Aquazdroju.
No a jak będą wyglądały te, te wszystkie części przewałki pomiędzy samymi występami? Bo zawsze coś tam się dzieje. Tak jak ostatnio, jak było przed chwilą powiedziane, służba zdrowia, więc były panie w kitlach na głowie.
No i, i niezapomniana Salowa, tak?
Tak, niezapomniana salowa.
Która bardzo, która mopem <laughs> wszystkich poganiała do, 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 do włożenia papierowych kapci.
Jak to teraz będzie wyglądało?
W tym roku, jak już powiedzieliśmy, będzie bardzo sportowo. Program właśnie ten uzupełniający występy kabaretowe został przygotowany przez prowadzących z kabaretu Made in China. Mówię celowo Made in China, bo to rzeczywiście będzie taki typowo spolszczony, ale chiński jednak produkt. Niemniej oprócz przygotowanych skeczy specjalnie na tę naszą okazję, wiele elementów sportowych, będziemy brać udział w wielu konkurencjach sportowych, będziemy zapraszani i oczywiście szczodrze, bardzo szczodrze nagradzani.
A jak to będzie teraz wyglądało, jeśli chodzi o występy? Czy to będą standy y, brylowały jako te pierwszeństwo, czy y, grupowe występy?
Sześć kabaretów konkursowych. W pierwszym dniu zobaczymy trzy kabarety, w drugim dniu również trzy kabarety. I tutaj rzeczywiście będą to występy grupowe, jak i również w tym roku do Wałbrzycha zaprosiliśmy dwóch stand-upowców. Mam nadzieję, że programy przypadną Państwu do gustu. My obejrzeliśmy wszystkie, przeszło trzydzieści zgłoszeń napłynęło do nas, do Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury. Z tych trzydziestu zgłoszeń wybraliśmy sześć, które pokażemy publiczności, które również będą ocenione przez publiczność, przez dziennikarzy, przez organizatorów, jak i przez jurorów. Już dziewiętnastego maja przekonamy się, kto wyjedzie z Wałbrzycha z nagrodą główną, kto wygra ten mecz, kto otrzyma nagrodę prezydenta w wysokości pięciu tysięcy złotych, kto otrzyma nagrodę organizatorów w wysokości dwóch tysięcy złotych i wiele, wiele innych. No, przypomnijmy, w ubiegłym roku niemalże wszystkie nagrody, z wszystkimi nagrodami z Wałbrzycha wyjechał kabaret Kałasznikow, młody, dobrze zapowiadający się, który, tak, ten kabaret również zobaczymy w tym roku.
I ten sam kabaret będzie teraz.
To już tradycja Przewałki, że podczas przyszłorocznej edycji prezentuje się z nowym programem grupa, która zwyciężyła. I nie może oczywiście zabraknąć gwiazd. W tym roku udało się namówić Zenona Laskowika, aby razem z kabareciarnią przyjechał do nas do Wałbrzycha. Swój program kabaretowy autorski zaprezentuje także Cezary Pazura. Jurorzy Maria Czubaszek, Michał Ogórek i z racji takiej, że Przewałka bardzo sportowa, Mariusz Gawlik, Ośrodek Sportu i Rekreacji Wałbrzych. Zobaczymy, jak pan Mariusz Zobaczymy, jak pan Mariusz w roli, sprawdzi się w roli jurora, bo w roli dyrektora i sportowca bardzo dobrze, teraz będziemy go testować w roli jurora Ogólnopolskiej Giełdy Kabaretowej Przewałka.
Czyli taki wałbrzyski akcent jeszcze też, tak? A z tych grup, które będą brały udział w Przewałce, nie mówię o jurorach i, i gwiazdach, czy są jakieś takie grupy znane szerzej z, z, ze srebrnego ekranu?
Są to grupy zarówno początkujące, jak i kabarety z kilkuletnim dorobkiem. W przypadku stand-upowców są to kabareciarze, których wcześniej widzieliśmy w, w tworzonych przez nich zespołach, ale jednak postanowili dalej kontynuować karierę solową.
Mhm.
Kilka grup, właśnie kilku kabareciarzy na pewno zobaczymy podczas tegorocznej Paki. Kilka właśnie grup również dostało się do, do pozytywnie zostało ocenionych, zakwalifikowanych, zweryfikowanych, także na pewno w eliminacjach Paki, jak i później również w Pace będą występować.
Ja tak zapytam trochę, może przedwcześnie, ale oglądaliście te wszystkie występy. Jest z czego się śmiać?
Jest z czego się śmiać i jak zawsze bardzo ciężki wybór.
Przede wszystkim skecze błyskotliwe, również nowoczesne, bo to widać na tych materiałach, które otrzymaliśmy od grup kabaretowych. Oczywiście bardzo oczywiste, ale także bardzo zaskakujące, takie, które wymagają naprawdę nawet czasami bardzo intensywnego główkowania.
Czyli trzeba się domyślać, jaki to jest humor, czy na czym to polega?
Ten program jest bardzo zróżnicowany. Wiemy, że publiczność lubi różny przekroj humoru, bardziej wyrafinowany, ale i również prosty.
Mhm.
I takie programy pokażemy podczas tegorocznej giełdy kabaretowej Przewałka.
Jakieś niespodzianki na tych, którzy przyjdą?
Niespodzianki będą, ale o nich nie mówmy, bo nie byłyby to niespodzianki. Pierwsza już w najbliższy czwartek, właśnie niedaleko Państwa studia na Wałbrzyskim Rynku. Zapraszam mieszkańców o godzinie trzynastej na Euro Przewałkę, na taką zapowiedź właśnie Euro Przewałki. Będzie to taki przewałkowy Euronews. Będzie bardzo śmiesznie, będzie bardzo sportowo i będzie również można podczas tego spotkania z nami wygrać w różnych konkurencjach sportowych. Już rozgrzewamy się do Euro dwa tysiące dwanaście. Zaproszenia na tegoroczną giełdę kabaretową Przewałka.
To przypomnijmy jeszcze data, kiedy będzie już przewałka?
Najważniejsze daty w maju. osiemnastego dziewiętnastego maja, lokalizacja Hotel Maria, godzina osiemnasta. Spotykamy się, by bar-, spotykamy się, by bardzo dobrze się bawić, by również no, nabierać kondycji przed Euro dwa tysiące dwanaście.
No to pozostaje nam tylko zaprosić wszystkich do udziału w przewałce. Ja dziękuję za wizytę. Z Państwem się żegnam. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia w Hotelu Maria.